Siemano. Od razu chcę zaznaczyć, że kanał nie powstaje w celu obrażania kogoś, wyjaśniania jakichś tam afer, czy tam pru-, prucia się do kogoś. Po prostu nagrywam ten filmik, ponieważ chcę przeprosić pewne trzy dziewczyny, z którymi trochę tak nieładnie postąpiłem. Było to między trzydziestym pierwszym a pierwszym, między, między trzydziestym pierwszym a pie-, a pierwszym sierp-, sierpnia. Było to w Gdańsku, dokładnie na wyspie Spiżu. Nie, trochę nieładnie potraktowałem te dziewczyny, ale st-, to było spowodowane tym, że byłem po prostu trochę tam zdenerwowany i taka wcześniejsza sytuacja mnie po prostu ci podniosła mi ciśnienie. Może powiem, o co chodzi. Yy, przyjechałem sobie na, na, na urlop do Gdańska, yy, z Czech. Yy, wynająłem tam, yy, hotel w Radissonie, pokój w Radissonie. No i tam później mieliśmy wynajęty jacht, tam takie tam, tam takie sprawy, norm-, norm-, normalne sprawy, jakie się robi na urlopie. No, <clears throat> jakoś, yy, po prostu pochlaliśmy tam trochę z kolegą i poszliśmy sobie na Gdańsk się przejść. I akurat szliśmy tam przez tę, przez tą wyspę Spiżu i zaczepiły nas takie dziewczyny. No tam gadamy z nimi, gadamy. Ja się pytałem, skąd jesteśmy, tutaj coś tam, ten, co tu robimy. Ja tam im mówię, że yy, przyjechałem stąd i stąd, mieszkam tam i tam, yy, pracuję tu i tu, nie? Mówię tutaj yy, Radisson, tutaj kurwa, mówię, tu jacht wynajęty, nie? Mówię, tańczymy ostro, nie? A one na mnie się patrzą, ja na jakiegoś debila, nie? Ja im tu mówię normalnie, jak ta sytuacja wygląda. One się, one, one, one ze mnie debila, nie? Że ja jakieś im wpierdalam jakieś tam nie wiadomo jakie rzeczy, nie? To ja im mówię, no co, mówię, no co mam wam ściemniać? Mówię, to chuj, wypierdalać, nie? Mówię do nich, nie? Mówię, ej, sorry, mówię, wypierdalam, mówię stąd, kurwa, nie będę tu z nimi rozmawiał. No i dalej sobie później poszliśmy. I było coś takiego, że yy, koło takiej kładki na wyspie Spiżu, tam gdzie jest, tam gdzie jest taki most, taka kładka, co jest motława, była ławka i siedziały tam takie trzy dziewczyny. No, yy, kolega coś tam do nich powiedział, a one coś tam, jedna taka czarna, fajna, powiedziała, to chodźcie, coś tam ten, nie? No, a ja byłem zdenerwowany tamtą sytuacją, tamtymi labadziarami, co tak, co tak nas potraktowały i mówię do nich tak, do tych dziewczyn, co nas tam zawołały, nie? Mówię, i co? Mówię, podejdę do was, mówię, będę z wami tu normalnie rozmawiał, nie będę nic wam wkręcał, bo wy będziecie się na mnie patrzeć jak na debila, tak? Mówię do nich, mówi coś tam i chuj. I poszliśmy.
Później jak wracałem do domu, yy, yy, w, dro w drodze do Pragi, yy, brałem sobie po prostu ten swoim, wziąłem tą sobie tą swoją, ten swój urlop, rozkminiałem, nie? Coś, jak tam było, nie? I mówię, kurwa, mówię, ale no odpierdalałem tam chyba z tymi trzema dupami, nie? Mówię, chyba całkiem inaczej by się potoczyły, mówię, te, te wakacje, jakbyśmy tam wtedy, wtedy do nich pod, podeszli, nie? Do tych, do tych trzech dziewczyn, nie? I właśnie to mnie boli, nie? I może one były normalne, te dziewczyny, nie tak jak tamte. Może całkiem inaczej ten urlop by się udał, czy, czy coś. I dlatego właśnie mi trochę z tego powodu głupio, bo one może były normalne. Ja kurwa byłem zdenerwowany, tak powiedziałem. One nas tam same zawołały, tutaj ten. No i chciałem właśnie z tego miejsca tutaj przeprosić, dlatego yy, nagrywam ten filmik. Ogólnie z przeprosinami dla tych dziewczyn. Nie wiem, jak yy, zobaczycie, zobaczycie ten filmik na necie, to na pewno będziecie wiedziały, o kogo chodzi, ta jedna czarna, to na pewno. No, no i to wszystko, co mam do powiedzenia, nie? Sorry, że tak wyszło, nie? Może tam, może te na, nasze, nasze urlopy, nie wiem, czy wy, nie wiem, co wy tam wtedy robiłyście, czy jesteście z Gdańska, czy skąd. Może wszystko całkiem inaczej by się potoczyło niż, no ale no tak wyszło, no po prostu byłem zdenerwowany i tak, i tak po prostu, tak to było, byłem pijany, zdenerwowany, wszystko przez tamte dziewczyny. Tak normalnie, jakbyśmy tamtych dziewczyn nie spotkali po drodze, to normalnie byśmy z wami tam yy, normalnie sobie zaimprezowali. Dobra, trzymajcie się, na razie. I sorry jeszcze raz za to, bo naprawdę jest mi z tego powodu tak głupio, że normalnie aż nagrywam film, filmik na YouTubie. Co powiedziałem, że, że nie będę takich rzeczy odpier- nie będę takich rzeczy robić. No, mam nadzieję, że mi to jakoś wybaczycie, albo się odezwicie w komentarzach. Przyjadę, czy coś się ustawimy, czy coś, nie wiem, podjadę tam do was, jak nie jesteście z Gdańska, to tam gdzieś mogę tam podjechać, czy coś pogadamy. Normalnie, tak jak miało być, może będzie dobrze. Wiem, że to jest szukanie igły w stogu siana, no ale zobaczymy, jaka wielka jest moc internetu. Na razie, trzymajcie się.